Cześć, hej, sieman ludziska, z tej strony Abaj i witam was dzisiaj naprawdę bardzo serdecznie w dwudziestym siódmym odcinku z SimCity na dodatku Miasta Przyszłości. Więc tak ludzisko, ogólnie zaczynając od zmian, jak już pewnie zdążyliście zauważyć, mamy tutaj naprawdę bardzo dużo kasy. Ogólnie udało mi się tutaj zdobyć mniej więcej dwa miliony simolonów, więc myślę, że jest to dosyć niezły wynik, zważywszy na to, że udało mi się to zdobyć właściwie w godzinę gry, więc myślę, że jest nie, nie najgorzej. Poza tym też, jak widzicie, mamy osiemnaście mniej więcej i ponad pół tysiąca simolonów na godzinę. Jest to dosyć dobry wynik, powiem tak, nie jest może najlepszy, ale zasadniczo dalej tutaj mamy zyski. I jeśli też chodzi o kasę, tutaj tak kończąc zmiany związane z pieniędzmi, to jak tutaj zapewne też zauważyliście, niestety wzrosły tutaj lekko ceny rudy i oleju, przez co płacimy no mniej więcej tak dwadzieścia, dwadzieścia siedem tysięcy za te dwa surowce, jednak niemniej dalej się to opłaca. Poza tym, jeśli chodzi o same zmiany, to jak tutaj wam pokażę, udało mi się tutaj zaprocentować nasz projekt elektrowni słonecznej na sześćdziesiąt procent, dzięki czemu myślę, że już w następnym odcinku będziemy mogli zająć się zrobieniem następnego projektu, który mam nadzieję będzie bardziej użyteczny niż ten. Możliwe, że zajmiemy się czymś, co właściwie pozwoli nam na jakieś tam ciekawsze rzeczy. Poza tym, poza tym, poza tym, poza tym pomiędzy odcinkami właściwie udało mi się tutaj lekko zaomegizować strefę mieszkalną. Jak widzicie, tutaj mamy zaomegizowane bloczki, mamy tutaj zaomegizowane jeszcze mniejsze posiadłości. Tutaj też mamy, jakby nie patrzeć, troszeczkę tych posiadłości mieszkalnych też zaomegizowanych, dzięki też czemu mamy tutaj troszeczkę więcej zysku. Aktualnie mamy tutaj trzydzieści, prawie trzydzieści, prawie trzydzieści jeden tysięcy z, z simolonów z Omegi. Jeśli chodzi o em, właściwie zmiany, jakie tutaj jeszcze zaszły w strefie e, właściwie recyklingowo, e, recyklingowo-odpadkowej, to tutaj niestety zapełniło mi się ponownie wysypisko. Jak tutaj widzicie, mamy niestety odpaloną ponownie spalarnię, no bo niestety mamy całą, całą właściwie pojemność tutaj e, zagospodarowaną. W każdym razie ludziska, czym się tutaj dzisiaj zajmiemy, gdyż zapewne już zadajecie sobie to pytanie. Więc tak ludziska, przede wszystkim zajmiemy się dzisiaj dodaniem tutaj e, ulepszeń do naszego centrum recyklingu. Tutaj myślę, że dodamy sobie właśnie te ciężarówki dostawcze, tak żeby większość śmieci trafiała właśnie do tego centrum recyklingu, a nie jak tutaj miało to miejsce pomiędzy odcinkami do naszego małego wysypiska śmieci, gdyż ono tutaj e, właściwie nie ma innych, <clears throat> innych funkcji, jak tylko te śmieci, wiecie, spalić, a my te śmieci potrzebujemy. Poza tym też myślę, dodamy sobie tutaj e, hangary do naszych e, jednostek e, właściwie użyteczności publicznej. Tutaj myślę, że dodamy właśnie hangar pożar dronów, dodamy sobie jeszcze e, kolejny hangar dla naszych prawodronów i myślę, dodamy jeszcze e, hangar dla, to zaraz wam zresztą pokażę, tylko zoomuję sobie, dla dronów medycznych. Oczywiście te drony tutaj ja postaram się omówić, postaram się omówić, jak to mniej więcej działa. I jeśli starczy nam czasu, gdyż dzisiejszy odcinek myślę będzie taki dwudziestojednominutowy, gdyż ostatni był troszeczkę dłuższy, wiecie, można zawsze <laughs> jakoś tam e, i tak wydłużyć, e, to dzisiaj myślę zajmiemy się tutaj upiększaniem e, ponownie miasta. Myślę, że tutaj dodamy jakiś e, budynek, na przykład Willis Tower albo tego typu podobne, tak więc zaczynając przede wszystkim od naszego tutaj centrum recyklingu. Damy, myślę, tutaj sobie przede wszystkim na surowce wtórne, nasze ciężaróweczki. Tutaj myślę, że nie będzie problemu z miejscem, jakie one tutaj zajmują. Ok, damy sobie jeszcze do materiałów tutaj, myślę, z odzysku. Tutaj akurat nie będzie, myślę, z tym problemu. Możemy właśnie jeszcze tutaj dodać raz, dwa i trzy. Tutaj oczywiście będzie to problematyczne, jeśli byśmy chcieli tą fabrykę procesorów tutaj rozbudować, ale myślę, że tutaj zasadniczo się opłaci, tak więc tutaj myślę, że większość właściwie, większość właściwie tutaj odpadków będzie po prostu tutaj trafiała, tak więc myślę, że to będzie opłacalne. Tutaj jeszcze sobie możemy zobaczyć, co mamy z wodą. Pompa, pompa wysycha, to możemy ją sobie zamknąć, tak? Tutaj możemy sobie dać jakąś inną. Tutaj <laughs> widzę, że naprawdę jest pewien problem z tą pompą, więc damy ją sobie po prostu obok tutaj ekscytatorium. Dobrze, to już sobie powinno funkcjonować, tutaj nie będziemy mieć pewnie komunikatu. I tak, przejdźmy w ogóle do dronów. Jak pewnie pamiętacie, w ostatnim odcinku żeśmy się nimi zajmowali. Tutaj, jakby nie patrzeć, mamy właściwie naprawdę bardzo dużą tego produkcję, więc myślę, że jest to, jakby nie patrzeć, opłacalne. Więc tak, co do samych dronów, to jak wspominałem ostatnio, mamy coś takiego jak hangary dronów. Działa to mniej więcej tak, ja sobie tutaj pozwolę taki postawić, że mamy taki hangar. On tutaj, jak zresztą zobaczycie, kosztuje trzydzieści pięć tysięcy i zżera dwa, znaczy dwa tysiące, dwieście, dwieście simolonów na godzinę. Działa to mniej więcej tak, że mamy tutaj drony, akurat w tym przypadku w pakiecie. I działa to mniej więcej tak, że jeśli mamy na przykład produkcję dronów w naszym mieście, to takowy dron poza samym <clears throat> zastosowaniem dla ludzi, czyli jakieś kupowanie rzeczy, inne tego, inne tego typu, będzie po prostu sobie dolatywał do takich hangarów i będzie się przekształcał w drony, które będą pełniły określone funkcje. Ten akurat hangar tutaj pozwala przekształcić zwykłego drona w pożar drona, czyli drona, który jednorazowo wyś-, zostanie wysłany do pożaru, ugasi go i zostanie po prostu zezłomowany, więc jest to taka jednorazowa forma, jest to dosyć skuteczne, jakby nie patrzeć, gdyż nie potrzebuje to, nie potrzebuje tutaj żadnych dróg, może to sobie po prostu lecieć, więc no, jakby nie patrzeć, jest to użyteczne. Tutaj sobie jeszcze dodamy drugi taki hangar. Tutaj e, niestety limitem są właśnie takie dwa hangary. Jak widzicie, mamy też drony w zestawie, więc tutaj e, jeśli byśmy na początku nie mieli e, jakiejś tam produkcji, no to mamy takie, takowe drony jeszcze i tak w zapasie, więc to jest dosyć, myślę, fajna rzecz. Więc te drony ogólnie służą do gaszenia pożarów. Przejdźmy więc do kolejnych dronów, jakby nie patrzeć, tutaj mamy jeszcze e, dwa typy tego. Więc tak, kolejnymi dronami są to drony policyjne, tak? Tutaj mamy e, już jeden hangar dodany, ja to tak e, powiedzmy wczoraj, czy wczoraj, ostatnio w pułapkach, pułapkach omawiałem, jednak myślę, że tutaj e, dodamy sobie jeszcze kolejny. Jak widzicie, one kosztują e, tyle samo, z tym, że ten oczywiście wymaga troszeczkę większych nakładów finansowych, gdyż ten zżera sześćset simolonów na godzinę. Dodamy to sobie, kurczę, myślę, dodamy sobie tutaj na tych domkach, tak? Już trudno, tutaj przeżyję bez e, tych dwóch ludzi. A w razie działa to mniej więcej tak, że drony, które tutaj właściwie będą będą wlatywać, będą przekształ-, przekształcane w prawodrony. I zadaniem prawodronów y, właściwie jest neutralizacja, a nie chwytanie przestępców, tak? Działa to mniej więcej tak, jak pewnie sami wiecie, nasi policjanci tutaj aresztują właściwie tych przestępców i no zapełniają cele, a prawodrony ich po prostu zabijają, tak więc jest to taki, nie wiem czy kontrowersyjny, ale na pewno bardzo skuteczny sposób na pozbywanie się właściwie przestępczości. Jak tutaj widzicie, mamy dwieście szesnaście e, przestępców właściwie na wolności, więc myślę, że jak te prawe drony tutaj zaczną sobie funkcjonować, no to myślę będzie dobrze. Tutaj też, e, jak pewnie pamiętacie, o właśnie tutaj jakiś dron wleciał, one były tutaj właściwie rozładowane, te hangary jeszcze z tego co pamiętam w ostatnim odcinku, jednak tutaj jak widzicie to sobie jak najfajniej funkcjonuje. I przejdźmy jeszcze do ostatnich dronów, mianowicie do dronów medycznych. Tutaj też mamy standardowo tak, taki samo, takie samo właściwie e, ustrojstwo, a mianowicie ten hangar. Tutaj myślę, dodamy sobie takie hangary tutaj jak najdalej, żeby tutaj mogła, e, można było dodać jakąś karetkę, więc dodajmy sobie taki przede wszystkim tutaj i dodajmy sobie tutaj, tak? Tutaj nie zajmuje to aż e, tak dużo miejsca. W każdym razie zadaniem dronów, e, medidronów jest leczenie chorób. Działa to mniej więcej tak, że taki dron może sobie polecić do choroby, tutaj to jest bardzo ważne, do choroby, nie do złamania albo jakiegoś e, urazu śmiertelnego, e, i takową chorobę wyleczyć potem, jak wszystkie drony są po prostu złomowane i stają się bezużytecznymi śmieciami, tak więc e, takie właściwie, taka jest właściwie rola. To jest z tego co widzę, już się to powoli aktywuje. To jeszcze wiecie co możemy dodać, tak z racji tego, że już, już jesteśmy przy samym szpitalu, możemy tutaj dodać karetkę pogotowia. Ona co prawda tutaj trochę kosztuje, ale słuchajcie, karetki pogotowia tutaj zawsze się przydają, bo one są uniwersalne, w przeciwieństwie oczywiście do dronów, więc no warto taką mieć w zapasie. Teraz mamy ile? Mamy sześć karetek pogotowia, więc myślę, że to e, powinno nam starczyć. Dobra, zerknę tutaj sobie, którą mamy minutę. Jeszcze sobie zrobimy, słuchajcie, taki szybki przegląd. Dobrze, słuchajcie, z prądem tutaj myślę będzie ok. Prąd tutaj na, jak najlepiej stoi. E, co do wody, woda, woda, woda. Woda chyba tutaj wszędzie też jest, z tego co widzę. Jeśli chodzi o ścieki, to by się przydało, kurczę, mamy kupowane? Mamy kupowane, ale tutaj, no tak sobie powiedzmy jest. Tutaj widzę, że się wysypisko zapełniło, ale no dobra, tutaj trudno, tak? To wysypisko tutaj ma się zapełnić i no nic nie, mo- nie możemy z tym zrobić. W sumie wiecie co? Zobaczmy, gdzie tutaj mamy bardzo zanieczyszczone rejony. To by się przydało w przyszłości na przykład dodać taki, dodać taki, dodać taką oczyszczarkę śmieci, tylko nie wiem, czy ma to sens ogólnie na tym rejonie, skoro i tak tutaj zaraz będzie z powrotem zapełnione. Co do samej straży pożarnej, to sobie działa. W sumie możemy dodać, czy nie, nie możemy, nie możemy. Bym sobie dodał biuro progresji, bo to wiecie, zawsze taki fajny budynek. W sumie nawet wygląda to całkiem spoko tutaj. Musiałem niestety to zrównać z ziemią z powodów właściwie miejsca, ale w sumie możemy kiedyś się zastanowić nad dodaniem jeszcze tego. Co do, co do medycyny i co do zdrowia. Dobra, ty widzę, że jest najbardziej zanieczyszczony region. Tutaj jak z tym zanieczyszczeniem? A tutaj jest niedużo jeszcze. Tak jeszcze. Jakby nie patrzeć, tam pewnie znowu się zrobi po prostu syf i będzie masakra. Co do edukacji, tutaj, kurczę, przydałoby nam się w ogóle zwiększyć tutaj, e, zwiększyć tutaj poziom uniwersytetu. W sumie wiecie co, zobaczmy, czy tutaj mamy wszędzie oprzystankowane. Jeszcze możemy sobie w sumie dodać, wiecie, jakby nie patrzeć, to się zawsze przydaje. Tutaj możemy właśnie dodać mm, tak owy przystanek, to jeszcze tutaj możemy dodać. Dobra, i właściwie tutaj nie widzę, żeby jakieś miasta tutaj nie były oprzystankowane, raczej dzielnice. Tutaj jeszcze oczywiście nam się to tworzy, więc tutaj będziemy musieli czekać.
Co do, co do autobusów, to w sumie wiecie co, możemy jeszcze autobusy ulepszyć, w sumie czemu nie? Te autobusy się zawsze mogą przydać. Oczywiście będziemy tak na to wydawać troszeczkę, ale zasadniczo to się zawsze opłaca. Tramwajów nie mamy, pociągi, pociągi zobaczymy jak tutaj sobie radzą. Ile mamy tutaj pasażerów? pięćset pięćdziesiąt dziewięć. To jest całkiem spoko, nie ma tutaj problemu. Dobrze, zajmiemy się myślę teraz na taką powiedzmy dziesiątą minutę, tutaj myślę upiększanie miasta. Jak tutaj wam mówiłem, ja tymi parkami chyba dzisiaj się już zajmować nie będę. Tutaj w sumie mamy jeszcze takie fajne mm, łąki na przykład z parkingiem, ale myślę, że tego nie będziemy tutaj dać, no bo po prostu wiecie, zajmuje to dosyć dużo miejsca, a damy sobie jakieś tutaj budyneczki e, z różnych tutaj e, części świata. Myślę, na przykład możemy dodać Willis Tower, tylko tutaj <laughs> będziemy musieli znaleźć odpowiednie miejsce. Jakby nie patrzeć, e, jakby nie patrzeć, to troszeczkę miejsca tutaj może zająć. Czy myślę, gdzie by tutaj można to dać? Możemy w sumie dać na takim parku, chociaż ile to daje? To jest dla średnio zamożnych, większa... A, czy to się w ogóle będzie opłacać? W sumie możemy gdzieś tutaj pokombinować. Hmm, gdzie by tutaj można to dać? Tutaj kurczę bym dał na wjeździe, wie, wiecie, do, na wjeździe do miasta, tak żeby takie reprezentatywne to mocno było. Ehm, kurczę, nie wiem, nie, nie będę tutaj w sumie drogi budował. Czekajcie, tutaj weźmiemy. Weźmiemy jeszcze. Spróbujemy, kurczę, dać może na górze. Tutaj na górze też w sumie dosyć dużo miejsca jest. Ja tylko nie chciałbym, na, wiecie, na tych domkach tutaj <laughs> stawiać, bo to jest jednak bardzo użyteczna, myślę, rzecz. A, tutaj gdzie tu mamy miejsce? No mamy tutaj w sumie szkołę podstawową. Tutaj to jest otwarte, to jest otwarte. Ha, dobra, zobaczymy, czy jeszcze możemy coś mniejszego. Możemy pomnik Waszyngtonu, może to się gdzieś tutaj wepchnie. To jest w sumie taka, no, mniejsza rzecz. Czy korci mnie, wiecie co, spróbujemy tutaj zrobić jedną rzecz. Mam nadzieję, że nie będziecie źli. Spróbujemy tutaj wyznaczyć sobie drogę jakąś, tylko taką w miarę równą. Tylko, o, tutaj, kurczę, jest taki problem z tym. To jest naprawdę masakra. I oczywiście będą przez to troszeczkę większe korki, ale myślę, że tak już no nie będzie miał jakiegoś większego wpływu na miasto. Tylko może damy sobie ten pomnik, chociaż... No tutaj się oczywiście to nie mieści. Dobra, damy sobie na razie pomnik taki Waszyngtona. On tutaj powinien trochę turystów przyciągnąć. Tak, nie jest to najbardziej równa droga, ale w sumie, <laughs> w sumie czemu nie? Jakby nie patrzeć, no nie jest, nie jest to jakoś specjalnie możliwe, żeby to było równe. Boże, jak to w ogóle wystaje, to jest okropne, ale cokolwiek. Dobra, damy sobie, spróbujemy jeszcze właśnie dać ten, ten pomnik. Hmm, czy, da, czy tutaj jest jakiś ważny budynek? Chyba nie, więc damy sobie tylko tutaj. Tylko może tak, żeby najmniej to zniszczyło. Dobra, myślę, że tutaj te, ten Willis Tower, czy ta, ta Willis Tower, nie wiem jak dokładnie to się odmienia, możecie mi tutaj poprawić. E, tutaj myślę, będzie sobie dobrze funkcjonować. To oczywiście przyciąga turystów, więc no, myślę, że się będzie opłacać. E, dobrze, i możemy jeszcze zobaczyć tutaj, czy mamy jakieś inne fajne ulepszenia. W ogóle widzę, że się nam zaczęły przybudowywać budynki, trochę będziemy somegi tracić, ale co tam, stać nas. Zobaczmy w ogóle, jak ze sprzedażą tutaj procesorów stoimy.
Czy w ogóle sprzedaliśmy w ostatnim czasie? Sprzedaliśmy w ostatnim czasie. Mamy teraz, który październik? Dobra, mamy październik. No dobrze, i właściwie tutaj chyba wszystkie już y, kulturowe rzeczy żeśmy zapełnili. W sumie moglibyśmy dodać jakąś rzecz związaną z parkami, tylko nie wiem, czy tutaj będzie sens. A jeśli chodzi o kult, tutaj też mamy, tutaj też mamy zapełnione. Dobrze, ja sobie tutaj zerknę, którą mam minutę. Tutaj wiecie co, tak jeszcze chodzi o drony, tak mi się właściwie przypomniało. To napiszcie mi właściwie w komentarzach, tak już mówiąc w połowie właściwie odcinka, czy tutaj e, zbudować megawieżę, gdyż e, ogólnie co do dronów mamy jeszcze, mamy jeszcze właściwie e, poziom bezpieczeństwa. Jeśli e, powiedzielibyście, że byście chcieli takowy zobaczyć, to tutaj e, mogę zrównać kawałek dzielnicy z ziemią i właściwie, i właściwie tutaj ogarnąć e, takowy takową megawieżę, tak żeby tutaj po prostu wybudować megawieżę ze wszystkimi tutaj ulepszonymi rzeczami, innymi takimi. Znaczy, zobaczmy jak tutaj z naszymi panelami, tutaj myślę będą się niedługo tworzyć. Zróbmy sobie jeszcze taki na szybko przegląd. Mm, dobra, tutaj co do prądu, dobra, jest ok. Ta woda widzę też już sobie radzi, o, ścieki zaczęły sobie też radzić. Jeśli chodzi tutaj o centrum recyklingu, czy możemy je ulepszyć? Nie, nie możemy już go ulepszyć. Hmm, tutaj wiecie co, możemy dodać ulepszenie za to do naszej fabryki procesorów. Tutaj możemy sobie dodać e, przede wszystkim garaż ciężarówki dostawczej i możemy sobie tutaj dodać jeszcze linię montażu dronów. Na ile tutaj będzie zżerała? A tam w sumie niedużo, ale będziemy mieć, wiecie, czyli montażu dronów, montażu procesorów, tak? Zawsze mi się tutaj myli. Tutaj jeszcze, a widzę, jeszcze się nam jedna zmieści, dobra. Czyli nie ma, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Dobrze, zobaczmy jak tutaj z dronami. Tutaj, dobra, drony są zapełnione. Tutaj widzę, że mnie tak bombarduje ta gra powiadomieniami, że jest masakra. Tutaj widzę, że troszeczkę spadła nam omega, ale chyba się to nawet i tak opłaca. Zobaczmy jeszcze tutaj sobie, yy, znaczy zobaczmy sobie mapę dronów na takim poziomie, yy, gdzie mamy, dobra, drony złotego członka. Ja widzę, jest całkiem ok. Tutaj jeszcze pe pewnie zauważyliście, to jest zastopuję grę, spróbuję wam pokazać. <laughs> Mamy właśnie takowe yy, prawo drony. Nie znaleziono celu, powrót do hangaru, tak, błąd czterysta cztery. Bywa, bywa dronie. Takie życie. Dobra, to zbóżmy sobie w ogóle ten budynek. Dobra, sobie będziemy wyburzać. To jakaś fabryczka potupadła, tak za mało omegi. E, widzę, że tutaj nam strasznie bombardują tymi wszystkimi śmieciami. Tutaj widzę, że no nie jest za ciekawie. No ale kurczę, no nie możemy tutaj dodać żadnej, żadnej spalarni, więc będziecie musieli się tutaj obejść bez właściwie tego. Bo nawet nie możemy wam chyba drogi tutaj wydłużyć. Chociaż możemy w sumie spróbować, czemu nie. No, możemy, dobra, to będziecie mieć zapasowe tutaj wysypisko. Dobra, to żebyście tutaj nie jęczeli, będziecie mieli po prostu więcej miejsca tutaj na zwałkę. Mm, dobra, co do... Co do tej pożaru, w ogóle zobaczmy, jest pięć na pięć, dobra, jest wszystko tutaj w normie, ranni tutaj leczeni. Dobra, tutaj widzę, że też jest ok. Z policją, dobra, ile mamy tutaj dalej? Mamy taką samą przestępczość, tutaj jakby nie patrzeć, ta przestępczość jest masakryczna, ale za to nie ma, nie ma jej tutaj, wiecie, bardzo rozsianej, tylko jest na właściwie jednym, na jednej, nazwijmy to dzielnicy, tak, tutaj pewnie jest to zrozumiałe.
No kurczę, zaczynaj uniwersytecie tutaj pracować, bym chciał cię w ogóle ulepszyć. Bo tutaj niespecjalnie mogę. E, dobra, zobaczmy jeszcze tutaj, jak się, jak się trzymają nasze tutaj atrakcje turystyczne. No to sobie ewidentnie jeszcze nie radzi. Tutaj na razie mało jest e, ludzi, ale już widzę, że nasze, e, nasze Willis Tower tutaj sobie radzi jak najbardziej. W ogóle bardzo fajnie to wygląda, tak? Tutaj takie malutkie budyneczki, tutaj taka e, właściwie wielka, nie, nie wiem czy wieża, bardziej wielki budynek, tak? To, to jest w sumie chyba logiczne. Ale zerknę tutaj, tutaj, tutaj w ogóle mamy minutę. Co wiecie, co jeszcze możemy tutaj tak, tak, się tak patrzę, zająć um, Omegą, spróbować przynajmniej tutaj coś dodać. Bo tutaj e, mamy aktualnie linię produkcyjną e, Omegi, jednak możemy ją na razie zburzyć i dać sobie tutaj linię produkcyjną dronów. Nie wiem, jak to wyjdzie w praktyce, bo tutaj wiecie, może być z tym problem. W ogóle widzę, że dosyć e, bankrutujemy, ale chyba procesor nam się tutaj zwracają. Możemy właśnie dodać taką linię tutaj produkcyjną, damy ją sobie tak, żeby nam tutaj nie wadziła. Dobrze, i właściwie to chyba będzie korzystać z tych samych yy, tych? Tak, będzie korzystać z tych samych, dobra. Tak wiecie co myślałem, tylko nie, czekajcie, nie chcę tutaj, nie chcę tutaj sprowadzać, chcę użyć lokalnie tych procesorów, masakra po prostu. Dobra, i to powinno już nam sobie działać, powinno tutaj przyspieszyć się właściwie nam produkcję. Teraz mamy aktualnie sto dwadzieścia, sto, sto dziewięćdziesiąt dwa miejsca na, na produkowane drony, więc jest tego całkiem, całkiem sporo. Jeszcze zobaczmy jak z tą Omegą, kurczę, ta Omega w ogóle tutaj sobie za bardzo nie radzi z tego co widzę, a przynajmniej chwilowo sobie tutaj nie radzi, bo ile mamy? dwadzieścia dwa tysiące, na czym tak dużo tracimy? Na megawieżach. Eee, co, co tutaj, gdzie jest problem z megawieżami? Bo tutaj widzę, że aż tak dużo, a nikt nie zarabiamy. No nie wiem, według mnie jest, jest tutaj zysk, czemu tak mało idzie, no dobra, wydajemy dużo na komunikację, ale no bez przesady. Dobra, możliwe, że to jakieś, wiecie, godzinowa, godzinowa, godzinowy tutaj przestój, no jakby nie patrzeć normalnie, mamy troszeczkę więcej z samej Omegi na godzinę tutaj. Musiałeś coś nie, coś nie zaomegizować. W każdym razie myślę, że tutaj będzie dobrze. Boże, czemu tak bankrutujemy? Co się tutaj dzieje? A, okej, idzie. Olej surowy, ale no bez przesady, co tak, co tak mało tutaj dostajemy z tego? No, mega wieża, tak, mega wieża, jak zwykle. Tutaj nie opłacają. Poziom biurowy, średnio nowoczesny. A, dobra, tutaj chwilowy, chwilowy przestój, to też widzę chwilowy przestój. Potrzebujemy więcej pracowników, by przynosić zyski, po prostu świetne. A, dobra, bywa. Bywa, wiecie, czas, czasem tak się dzieje, czasem tutaj się nie da nic z tym zrobić. Zobaczmy, jak to jest poparcie, mamy osiemdziesiąt procent poparcia. W ogóle to poparcie mnie wkurza, bo się zmienia za każdym dniem i to jest takie trochę dziwne i niefajne. Dobra, ale będziemy mieć, z tego co widzę, już tutaj procesory. Za chwilkę do sprzedania. Dobra, tutaj zobaczmy jak z naszym centrum recyklingu. Kurczę, widzę, że sobie to radzi, tak? Tutaj nie ma jakichś specjalnych problemów. Jak widzicie, mamy naprawdę bardzo dużo tutaj zanieczyszczeń w tym mieście, więc no jest, myślę, całkiem spoko. Dobra, zobaczmy jeszcze tutaj, czy mamy coś do wyburzenia. Nie mamy niczego do wyburzenia. Więc, hmm, patrzę w ogóle teraz na minutę, tak patrzę, że właściwie już w dzisiejszym odcinku zrealizowałem to, co miałem zrobić, tylko kurczę, co, co nam tutaj brakuje prądu? Tutaj widzę, pro-, z prądem jest jakiś lekki problem. Tutaj coś chyba sobie reaktor nie radzi. Czy mamy jakiś przestój w tym? Nie, nie mamy. Mm, dobra, z woda chyba wszędzie już powinna być. A przynajmniej taką mam nadzieję. Dobra, woda jest wszędzie. Tutaj kurczę, coś się pali?
Jednostka straży pożarnej zamknięta. O, to z prądem, dobra. Ale tutaj widzę, że nam coś bombarduje z uniwersytetem, niedobory prądu. Ale no widzicie, tworzy, tworzyć tworzą, więc yy, znaczy, że działa. Zatkane rury. Dobra, tutaj niestety nie będziemy mogli tego ulepszyć. Dobra, już tutaj jest prąd? No nie ma prądu. No co się dzieje z tym prądem? Ja nie wiem, miało tutaj, miał tutaj prąd być. Ja się pytam, co tutaj się dzieje. Ja rozumiem, że tutaj przemysł dużo, dużo zżera, ale no bez przesady, bez przesady po prostu. Mamy kilka budynków w sumie e, wyłączonych z użytku. No, dobra. Dalej to działa? Dobra, już to działa. E, dobra, śmieci jeszcze możemy tutaj sobie zobaczyć. Wybaczcie, że dzisiaj tak, e, może taki troszeczkę nudny odcinek, ale zasadniczo tutaj już większe rzeczy, jakie miałem zrobić, jest e, ukończonych, tak? Już w sumie tutaj zostało nam tylko kilka odcinków do końca serii, tak więc no, jest jak jest. W każdym razie, dobra, zobaczmy tutaj lamę. Lama w ogóle jest tutaj atrakcją turystyczną? Jest atrakcją turystyczną, dobra. Jest okej, zobaczmy jeszcze, dobra, to już, czy ma zyski, to nie ma zysków. To ma zyski, to dosyć duże. Zasadniczo chyba zarabiamy na tym, jakby nie patrzeć tutaj, o, już widzę, Omega się tutaj powoli odkuła. Hmm, dobra, tutaj nas informują o, o Omedze, tutaj możemy sobie zburzyć. Dobra, ja w sumie tutaj widzę, że właściwie jest wszystko w najlepszym porządku, tak? Jakby nie patrzeć, tutaj nie mamy specjalnych problemów. Jeszcze zobaczmy sobie samoloty. To jest, gdzie jest w ogóle problem? A, tak, to zapełniono, dobra. W każdym razie, ludziska, z tego co ja tutaj widzę, dobija mniej więcej tutaj dziewiętnasta minuta, więc jak wspominałem wam, dzisiejszy odcinek będzie troszeczkę krótszy. W każdym razie napiszcie mi tutaj, e, tak bym was poprosił w komentarzach, czy chcielibyście jeszcze zobaczyć w tym, e, właściwie w, w tej serii jeszcze jakąś megawieżę. Jeśli tak, to ja oczywiście tutaj postaram się zrobić takową e, przestrzeń, żeby tą megawieżę postawić. Oczywiście będzie to megawieża e, dla słabo zamożnych, tak żeby pokazać wam tutaj e, dział bezpieczeństwa, gdyż on tutaj się najlepiej prezentuje, z tego co pamiętam. E, właśnie napiszcie mi o tym w komentarzach, napiszcie mi w ogóle jeszcze, czy chcielibyście ogólnie jeszcze, czy co mam jeszcze zrobić, co mógłbym jeszcze tutaj dodać, gdyż jak wspominałem wam, no już jesteśmy na takim etapie serii, że właściwie już większe rzeczy, jakie tutaj mamy, zostało ukończonych. Oczywiście w następnym odcinku też myślę, jeśli zajmiemy się tą megawieżą, to zajmiemy się też pewnie zrobieniem kolejnego badania tutaj na naszym uniwersytecie. Przy okazji możliwe, że jeszcze ulepszymy nasze służby użyteczności publicznej. Jak widzicie tutaj, to sobie nawet całkiem nieźle radzi i jeśli starczy nam czasu, to pewnie jeszcze zajmiemy się tutaj Omegą. Tutaj myślę, że już pomiędzy odcinkami tutaj postaram się dla was powoli poprzesyłać do naszego wielkiego dzieła stop, plastik i inne takie. Nie wiem, czy to się uda, ale wiecie, zawsze można spróbować, tak więc e, trzymajcie kciuki, może będzie dobrze. W każdym razie jeszcze raz tutaj dzięki wam za uwagę. Jeśli odcinek pomimo, nie wiem, takiej może luźnej bardzo formy, może nawet za luźnej wam się podobał, no to tutaj zachęcam was do zostawienia łapki w górę i do dodania tego filmu do ulubionych. No a jeśli chcecie być oczywiście na bieżąco, no to standardowo zapraszam was do subskrybowania mojego kanału, tak więc jeszcze raz dzięki wam za uwagę. Do zobaczenia w sumie już wkrótce, dokładnie gdzieś w maju, bodajże w siódmym odcinku ze Space Engineers, w kolejnych odcinkach ze SimCity, no i innych moich serii, tak więc trzymajcie się ludziska i cześć!